Moi kochani, bardzo doceniam i lubię naturalność i autentyczność dzieci i młodzieży. Wy macie ten niezwykły dar, że natychmiast wychwycacie, kiedy my jako dorośli <clears throat> nakładamy maski albo jesteśmy troszeczkę tacy nie do końca prawdziwi. I to samo w dzisiejszej Ewangelii pokazuje Jezus. Mówi, że jest wiele osób, które nauczają, które prowadzą do Boga i mówi Jezus takie ważne słowo. Słuchajcie tego, co do was mówią i czyńcie to, ale ich czynów nie naśladujcie. Bardzo często może być tak, że jedno mówimy, a drugie robimy. I dzisiaj chciałabym zaprosić każdego i każdą z Was do takiego osobistego rachunku sumienia. Czy ktoś, kto na mnie patrzy, widzi we mnie przyjaciela, przyjaciela i przyjaciółkę Jezusa, ucznia i uczennicę Jezusa? Czy to, co mówię, pokrywa się z tym, co czynię? Na przykład mówię, że ważne jest, aby mówić prawdę, ale czy sam zawsze ją mówię? Mówię, ważne jest, żeby innym pomagać i robić dobre uczynki, ale czy stać mnie na to, żeby zrezygnować z jakiejś przyjemności i pomóc nawet komuś w mojej rodzinie? Mówię, że tak ważne jest pamiętać o niedzielnej Eucharystii i nawet jak katecheta mi o tym na religii przypomina, to kiwam głową, a potem, kiedy w niedzielę zbieramy się na mszę świętą, to znowu czuję, no nie chce mi się, no dlaczego, no pójdę za tydzień. Jak to jest w moim życiu? Jeżeli chcę być naprawdę autentycznym misjonarzem i misjonarką Jezusa i aby to czynić, wcale nie musimy wyjeżdżać na misję, tylko potrzebujemy mieć odwagę głosić Ewangelię poprzez nasze przykłady życia. I dzieje się to właśnie wtedy, kiedy to, co mówię, pokrywa się z tym, co robię. Więc zachęcam Was w tym tygodniu do przyjrzenia się temu, jak staję się misjonarzem, misjonarką, przyjacielem, przyjaciółką, uczniem, uczennicą Jezusa. Czy ktoś, kto na mnie patrzy, czuje się zaproszony do tego, aby razem ze mną stawać się przyjacielem Jezusa.